Witam Cię serdecznie w mojej przestrzeni. Chciałabym Ci się przedstawić, poznać się z Tobą. Um, w tym krótkim filmie chciałam opowiedzieć, jak to się stało, że jestem tu, gdzie jestem. Jak to się stało, że robię podcasty, piszę afirmacje, robię konsultacje. Długo szukałam swojej drogi. Przez przypadek studiowałam resocjalizację. Przez przypadek zaczęły się pierwsze prace. Mam wrażenie, że duża część mojego życia działa się przez przypadek. To wszystko, co do mnie przychodziło, było z zewnątrz. Nie było z moich wyborów i moich decyzji, a przychodziło, a ja to tak bezrefleksyjnie, trochę przyznając się dzisiaj, przyjmowałam. Mimo tego, że przychodziły do mnie dobre rzeczy, to życie pchało mnie. Wydawało mi się wtedy w dobrą stronę, w stronę sukcesu, to jednak zawsze towarzyszyło mi takie lekkie poczucie braku. I ten brak, to poczucie, że jest niewystarczająco dobrze, powodował, że szłam do przodu. Pchało mnie to dalej, do czegoś lepszego. Z jednej firmy do drugiej, z jednego stanowiska do drugiego. W końcu znalazłam się w takim punkcie, w którym no, miałam wrażenie, że to jest już sukces. Miałam jakieś trzydzieści lat, zostałam dyrektor zarządzającą spółki w Kuala Lumpur, w Malezji. Piękne tropiki. Życie prywatne też się układało, jak się wtedy mi wydawało. Wyszłam za mąż, więc była ta kariera, dom, małżeństwo, rodzina i niby życie jak z obrazka, mm, sukcesy. A mój dyskomfort, moje poczucie braku rosło. Rosło tak bardzo, że to niezadowolenie zaczęło być nieznośne. Z tego poczucia dyskomfortu trafiłam szczęśliwie na drogę rozwoju. Próbowałam, szukałam, starałam się zrozumieć siebie. Szczęśliwie mam w sobie taką lekkość do próbowania różnych rzeczy. Nawet jeśli ich nie rozumiem, to próbuję. I tak próbowałam różnych praktyk z różnych kultur. Będąc w Azji, w Malezji, próbowałam rzeczy i z kultury indyjskiej, i chińskiej, w ogóle daleko pojętej jakby kultury wschodu. No i oczywiście w tej, w tej swojej ścieżce zawodowej i zarządzaniu czerpałam z zachodnich wzorców, z zachodnich mentorów.
Powoli na drodze rozwoju zaczynałam czuć się lepiej. Może nawet jeszcze nie dobrze, ale już mniej nieznośnie. W międzyczasie pojawiło się dziecko, zniknął mąż. I tak zostałam samodzielną, acz samotną tak naprawdę matką na końcu świata z moją, a jednak nie moją karierą i z tym moim rozwojem. Rozwojem, który wtedy już czułam, że mocno, czułam mocno, że prowadzi mnie w dobrą stronę. Szłam dalej i szukałam dalej. Droga była długa, droga była kręta i droga nie zawsze była lekka i przyjemna. Trzeba było przechodzić i wracać, przechodzić jeszcze raz przez wszystkie bóle, przez nieprzyjemności, przez mm, niskie uczucia. Trzeba było tam wracać i zaglądać. Trzeba było się z tym wszystkim spotkać. Ale stale w tym moim życiu było tak ciut lepiej. Więc szłam dalej, aż w końcu naprawdę zaczęłam czuć się dobrze. Mm, dalej szukałam, dalej chodziłam na kursy, próbowałam. Ale w pewnym momencie przestałam szukać odpowiedzi, rozwiązań, procesów mm, i zrozumienia tylko dla siebie, a zaczęłam skupiać się na tym, co jest ważne dla innych ludzi. Rozgościłam się w końcu w moim życiu. Rozgościłam się i zaczęłam otwierać na to, co nowe i nieznane. Wszystko było już dobrze, ale nadal silnie brakowało mi dwóch rzeczy, dwóch odmian w życiu. Najważniejszych rzeczy. Po pierwsze miłości, a po drugie pracy, która dawałaby satysfakcję i spełnienie. No to sobie szłam. Szłam i szukałam dalej, uparcie. Długo wątpiłam, że jako samotna matka w muzułmańskim kraju mam szansę spotkać miłość swojego życia. I długo nie spotykałam, bo tak długo jak wątpiłam, tak byłam sama. Tak to wszystko nie wychodziło. Kompletnie też nie wiedziałam, co ja chcę w życiu robić. Zaczynałam rozumieć, że chcę pomagać innym. Wiedziałam, że chcę czuć się spełniona i szczęśliwa w tym moim życiu zawodowym, ale nie wiedziałam, co ja mam robić. Nie wiedziałam też, jak odnaleźć to, czego ja potrzebuję. No nic, szłam dalej. Szukałam dalej. Coraz bardziej z intencjami, z prawem przyciągania, w dalszych praktykach. Zaczęło pojawiać się w moim życiu coraz więcej medytacji, magii, zbiegów okoliczności, a we mnie coraz więcej ciekawości i otwartości i zaufania do tego życia.
Któregoś dnia zupełnie bez przyczyny odezwał się znajomy i powiedział: hm, nagraj sobie afirmację, jest magia. Przypomniałam sobie, że pracowałam z afirmacjami na początku mojej drogi i faktycznie ta moja afirmacja z początku drogi, ona się wypełniła całkowicie. Byłam już wtedy też w takim momencie życia, kiedy takie zbiegi okoliczności, kiedy ktoś zupełnie bez powodu po latach odzywa się i coś mówi, ja traktowałam jako znaki, jako prowadzenie i brałam je z pełnym zaufaniem. No to usiadłam, napisałam sobie afirmację na miłość, na tą pracę, na spełnienie. Dodałam tam trochę pieniędzy, e, wzmacnianie intuicji i jeszcze dom i pełną rodzinę, bo jako samotnej mamie było mi troszkę pusto w życiu. Napisałam szesnaście stron. Nagrałam na telefon i codziennie zaczęłam słuchać w drodze do pracy. Minęło kilka tygodni. Kilka tygodni od tego nagrania spotkałam miłość mojego życia, moją bratnią duszę. Hmm, <laughs> oczywiście przestałam słuchać. Przestałam, no bo byłam zajęta randkami, miłością. Punkt pierwszy z potrzeb podstawowych na tym etapie spełnił się. Mój ukochany, moja bratnia dusza była ze mną. Po jakimś czasie, jak to życie miłosne się ustabilizowało, ugruntowało, wrócił punkt drugi. <laughs> Punkt drugi, czyli znalezienie tej wymarzonej pracy, dającej dobro i spełnienie. Nie wiedziałam tego, jak to zrobić, nie umiałam tego połączyć. Mm. Zaczęłam medytować nad tym, jak ja chcę, żeby wyglądał mój dzień, moje życie za trzy lata. Powstała mapa marzeń, na której narysowałam sobie po prostu krąg ludzi połączonych wokół mnie, z, z sercem nad nami i jako taki symbol tego, że ja pomagam, że ja prowadzę. No ale nadal nie wiedziałam, co robić. Wiedziałam, co chcę czuć. Um, że chcę pomagać innym jakoś w rozwoju, że chcę pomagać to przechodzić, pomagać i ułatwiać ten proces, tą drogę. Um. No ale nadal prowadziłam czyjąś firmę. No nic, przyciągam dalej, pracuję dalej, szukam dalej. Nie chciało się to jakoś odmienić. Ten proces był długi. Sama musiałam zmierzyć się z paroma obawami, przede wszystkim z obawą o stabilizację finansową, ale jak się już z nią zmierzyłam, to postanowiłam złożyć wypowiedzenie. Nie mając planu, nie mając pomysłu, zrezygnowałam z mojej pracy. Zwyczajnie, mimo tego, że ta praca była dla mnie bardzo dobrym miejscem przez wiele lat, ale po prostu nie czułam sensu już w poświęcaniu mojego czasu na te czynności. Um, nie czułam, że to, co robię, ma znaczenie.
Moje wypowiedzenie było długie, to było dziewięć miesięcy, a po kilku miesiącach niepewności i braku pomysłu mm, przyszło do mojego życia takie wydarzenie, które, y, które spowodowało, że przebudziła się we mnie siła, przebudziła się we mnie moc i nie wiedząc co, nie wiedząc jak, ja zwyczajnie zaczęłam wstawać codziennie o piątej rano, aby brać się do roboty. Zrobiłam czas pomiędzy piątą a siódmą, kiedy, kiedy wszyscy jeszcze spali. Zrobiłam czas na szukanie tego, co dalej. Ja siadałam i pisałam. Siadałam i pisałam codziennie. Z tego siadania i pisania, z tego tworzenia, otwarcia na kreatywność, na siebie, powstał blog, um, powstały pierwsze prawdziwe, takie odważne posty w pełni mojej prawdy. Potem podcast, a potem wróciły do mnie afirmacje. I wszystko nagle zaczęło się składać i mieć sens. To się zaczęło składać jak takie puzzle w jeden obrazek. Um, napisałam pierwszą afirmację dla jednej przyjaciółki w rozwoju, drugą afirmację dla innej przyjaciółki w rozwoju. One działały. <laughs> Zachwytów nie było końca. Powstał pomysł, jak to robić dla innych. To, co kiedyś zrobiłam dla siebie. I dotarło do mnie nagle, że to jest ta moja droga, to moje spełnienie, ta moja praca. Nie wymyślił tego mój umysł. Nawet nie wiem, czy ktoś to robi w ten sposób na świecie, tak jak ja, nagrywając. Przyszło to do mnie w kawałkach, w tych moich puzzlach z mojego życia. W końcu połączyło się w dobro, satysfakcję, w spełnienie. I jak sobie dzisiaj patrzę wstecz na te puzzle, to one pojawiały się w moim życiu jakby od początku, jeden po drugim. Zawsze, jako, jak byłam młoda, to przychodzili do mnie ludzie po radę, <laughs> zwierzać się. Tylko ja nie umiałam wtedy tego udźwignąć. Odrzucałam, nie chciałam tego słuchać. Pisałam wiersze w podstawówce, bardzo lubiłam pisać. Trochę później, gdzieś tam już od liceum i dalej słyszałam, że mam piękny radiowy głos. Hm. Potem cały rozwój, mnóstwo kursów, między innymi coaching, gdzie na przykład pokonałam swoje obawy tego, że ja się mogę spotykać i tak profesjonalnie z kimś rozmawiać. Um, chociaż tak naprawdę to większość mojej pracy zawodowej była poświęcona pomaganiu innym, rozwojowi innych, no ale zupełnie w innym obszarze, w obszarze zawodowym. Ja uczyłam ludzi analizy finansowej. Um. Więc to wszystko się składało. I nagle to mnie dotarło, że to pisanie, nagrywanie, że ten głos, że te rozmowy to jestem cała ja. To mi było dane w pakiecie życie na ziemi. Ten głos mi był dany w pakiecie życie. Mm. Ta umiejętność słuchania, wyłapywania blokad, ona też mi była dana.
No i nagle powstała moja wymarzona kariera i dziś jestem tutaj dla Was. Umiem i mogę pomagać innym i jestem tego pewna. I wiem, że to jeszcze nie jest koniec, bo rozwój się nigdy nie kończy. Uczę się coraz więcej, poznaję coraz bardziej um, siebie i, i, i te moje dary. Um, pracuję nad tym cały czas. W tej chwili um, jestem w trakcie kursów dotyczących pracy z energią. Rozszerzam tę moją wiedzę, aby, aby po prostu to, co robię, było lepsze. Pracuję też nad pisaniem dla Was kursów i mam w sobie też taką pełną zgodę, że wiem, że to, co do mnie przychodzi, dobrze mnie prowadzi i prowadzi mnie po to, abym mogła pomagać rozwijać się innym. Mam czasami wrażenie, że przeszłam tą całą drogę i to wszystko, co tam było po kolei, te wszystkie zakręty, po to, żeby móc przychodzić do Was i dawać nadzieję i pokazywać, że to wszystko można odmienić. Że nieudane małżeństwa można zostawić za sobą i być w szczęśliwych związkach. Że można sobie przyciągnąć, będąc samotną mamą na końcu świata, marzenie o domu i pełnej rodzinie, w której jest troje dzieci, dwa psy, cztery koty i naprawdę pełna chata. Um, to wszystko można odmienić. Nasze życie jest dla nas i ono jest w naszych rękach. Ja dziś żyję w szczęściu, w miłości, w satysfakcji, w radości. Mam najwspanialszą pracę na ziemi, w której najważniejsze to, co robię, to życzę Wam tego, żeby się Wasze marzenia spełniły. W szczegółowy i bardzo dokładny sposób, ale tak naprawdę <laughs> esencją tego jest życzenie Wam spełnienia, życzenie Wam dobrze. Mm, pomagam, prowadzę. Pomagam przechodzić przez te zakręty. Pomagam w drodze rozwoju. Mm. Ja wiem, że każdy człowiek na ziemi ma prawo do życia w pełni. Ma dar swojego życia, marzeń i tego, co go woła. Aby to odnaleźć, aby to osiągnąć, po co ta dusza przyszła na ziemię? To jest droga. To jest droga, którą trzeba przejść. Mm, ale ją się da przejść. Po prostu nie zatrzymując się i idąc dalej. Jeśli czujecie, że afirmacje, kursy, medytacje Was przyciągają, jakieś przeróżne techniki, idźcie w to. Spróbujcie. Co Was ciągnie, to Was prowadzi. Co Was woła, to Was prowadzi. Szukajcie, próbujcie, doświadczajcie. To życie naprawdę daje nam znaki. I naprawdę jest możliwe, aby mieć w życiu wszystko, czego się zapragnie, tak jak się tego pragnie.
Zapraszam na drugą stronę. Jeśli mi się udało, to ty też możesz. A jeśli czujesz, że to ja mogę ci pomóc w tym przejściu, albo chociaż przeprowadzić się kawałek dalej, to zapraszam do moich przestrzeni i zapraszam do pracy ze mną. Dziękuję, że tu jesteś. Do zobaczenia.